Fortnite w końcu wysłuchało graczy. W ostatniej aktualizacji dwadzieścia pięć kropka dziesięć Fortnite dodało wiele ciekawych rzeczy, które zadowoliły graczy. Między innymi flare gun, nowy boss, rękawice niewidzialności, czy coś, co odmieniło całkowicie rozgrywkę w sezonie trzecim, shockwave'y. W końcu movement wrócił na wyspę, a ja chcę dzisiaj wam pokazać, w jaki sposób można to wykorzystać. Byłbym wdzięczny, gdybyście zasubskrybowali mój kanał wraz z dzwoneczkiem, bo jesteśmy blisko osiągnięcia celu pięciuset subskrypcji. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Gdzie jest ten mityk? W którym miejscu jest ten nowy mityk? M K Alpha jakoś tak to się nazywa? Na ruinach. Dobra, to lecimy na ruinę. Gdzie ten jest boss niby? Gdzieś na środku? Czy... Wydaje mi się, że on może być tutaj. Oj, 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 oj! Co ja zrobiłem? O! O! Cloaking device! Mam to! Mam to. Robimy się niewidzialni. Okej, czyli ja, ja to muszę trzymać przy, w ręku. Nie mogę zmieniać broni. Okej, okay. W miarę chyba balans. Wydaje mi się, że kogoś słyszałem tu. A jednak nie. A może tu. Oj, oj, oj. Ej, chłop ma mało. Nie. Chodź tu. Oj, oj, oj. Dobra, nice. Shockwave'y! I bossa widziałem, dobra. No, ale jesteśmy mądrzy zawodnicy. Oboje to samo podnieśli. Kretyny. Oj, oj, oj. To było głupie. Nie, to było mądre. E, no. Tak, bardzo mądre. Bardzo mądre zagranie. Chyba ze strony przeciwnika. On jest tutaj. E, to A I. Czemu? Nie, to nie A I, to zwykły gość. O, no, no, dwa nowe perki. Pojemność magazynów się zmieszcza. Pojemność magazynków się zwiększa, nie zmniejsza. Przetestujemy to sobie, zobaczymy. Jestem ciekaw, czy coś mi da to zwiększenie amunicji. Ejo. Ej, daje. Jednak daje coś. Jeszcze chwila. Ej, czy ja cały czas dostaję jakiś A I? Tak, mogę się... Mogę sobie pomarzyć. Chodź mi tu pomóż. Ej, expo dużo leci za niszczenie miejscówy. Nice. O, shockwave'y. To już teraz jest must have. To reroll. Sorting sprint. Ej, ej, ja chcę to przetestować. <gasps> Działa! Działa! Chodź tu.
Dawaj. No i git. Taki movement to ja mogę robić. Ej, kiedy, kiedyś te... Czy właśnie mi N P C zabrał fraga? Ale k- sorting sprint plus shockwave to był chyba najlepszy movement tego pierwszego sezonu. O, Feniks. Tego pierwszego sezonu. Nie, licz... nie licząc y, motoru z y, impulsami. Motor z impulsami to w ogóle było. To był dopiero wystrzał. Sprawdzamy. No! I to jeszcze bez tego. <laughs> Ale śmieszne. Co to nowe? Nowość? Co? Ej, a, cloaking device, a to co? Też to widzieliście? Ale robimy to jeszcze raz. A, ej, tam typa nie było? Ty patrz, nie, regen- nie generuje mi się typ. Bo on jest niewidzialny. Widzę go mniej więcej. Chłop umrze. A, gratuluję. Ha! Ale to śmieszne było, bo myślałem, że gościa nie widać, że mi się nie generuje. A on mi się generował, tylko był niewidzialny gość. Nice. O, jeszcze drugi kwiatek. Ha, to jest dopiero movement. <laughs> O, wyspa. Ej, na wyspę możemy tym movementem wlecieć? Kwiatek plus... Y, kwiatek plus sorting sprint. Robimy to. Ej, byłbym w stanie chyba. Zaraz sprawdzimy. Dałoby radę? Dałoby radę! Chyba da radę! Chyba dało radę! <laughs> Ja nie mogę. Ej, cloaking, cloaking device sobie weźmiemy zaraz, kiedy... Kiedy ktoś tutaj wleci. Dopiero użyjemy. Dobra, no siedzimy tu chyba, bo... Nie ma co. To i gdzie? Nie wiem. Zinwestigujemy to na niewidzialności. Albo nie. Albo wjedziemy z niego. No oj. To był... To był błąd. Mogłem jednak wjechać na nie... Już myślałem, że mam bana. Ej. Fortnite. Ej, bo jak bana dostałem... Ej, bo mogłem dostać za coś bana. Ogólnie sobie sprawdzimy jedną ciekawą rzecz, jaką jest całkowity buff Shadow Trackera. Jest teraz turbo O P. Dobra, więc mm, chcę polecieć bardzo w tamto miejsce i kupić od bananka Shadow Trackera. Bo podobno Shadow Tracker dostał takiego buffa, że sobie nie wyobrażacie. Wszedłem kupić od ciebie Shadow Trackera. I jeśli się nie mylę, ta, teraz bez klikania Shadow Tracker może lecieć serią. A może nie?
<laughs> No Shadow Tracker jest O P, strasznie O P. Takiego jakiego buffa mu dali, to jest aż niesamowite. Bo widzieliście, nic prawie nie zrobiłem, a gościa z- prawie że zdetonowałem. Shadow Tracker jest turbo O P. No nic prawie nie zrobiłem i gościowi całe H P zjechałem. Polecam. Przydałoby się kogoś jeszcze rozgromić. Myślę, że jak znajdziemy cloaking device, co daje nam niewidzialność, to sobie staniemy chyba na fladze, tak. Tak, gość się definitywnie zaciął. On używa tego buga na błoto. Kurde, ja to się w ogóle nie muszę starać. Chłop, ja się w ogóle nie muszę starać. Ta broń strzela za mnie. O, cloaking device jest. Wiecie w ogóle, że cloaking device działa na zwierzętach? Śmiesznie to wygląda. Bo wygląda to, jakby po prostu biegł sobie raptor. Ciekawe, jak to jest słyszalne. Oj, i po raptorze. A jednak nie. Gość jeszcze nie wie, że ja mam Shadow Trackera. No patrzcie, ja się w ogóle nie starałem, całe H P mu obiłem, ale byłem niżej, łatwiej mu było heada walnąć. Gdzie ten boss się respi? Bo ja go nigdzie nie widzę. Co to był za przeskok? Wy to widzieliście? Jak mu nagle głowa się ruszyła? No ta, chyba se nie wejdziesz. Kry... Los Cretinos. Co, taki twardy byłeś? A teraz uciekasz? Drum Shotgun jest do bani. Nie mów, że zabili mi bossa. Gdzie jest boss? Kurde. <gasps> On miał mało. A, on ma tego. Pompę, co na hita niszczy wszystko. Nie, proszę, proszę, dzięki wielkie, gościu. Ej, tu jest miałśniak, mogę kupić od niego lepszą pompę. Jeszcze mała pota, dzięki gościu, jesteś super. Opłacało się tu przyjść, nie powiem. Szkoda, że zabrali tego bossa, tak szczerze. Polecimy sobie na drugiego. A no i patrzcie, Crazy Movement nadal działa. Ktoś w ogóle tak mówi jeszcze? Nie. No i się wyczyściłem z błota. Ja wam mogę sprzedać pewnego tipa. Tip polega na tym, że zawsze, ale to zawsze lepiej jest bić tych mm, białych najpierw. Oni są mocniejsi. To się najpierw obijam ich wszystkich i teraz to jest tak. Oni dostali jakiegoś turbo dobrego aimbota, że tak powiem. Podstałem kartę i patrzę wokół siebie. Tu nic, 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 nic. Okej, czyli gość siedzi na cytadeli. Problem jest w tym, że ja go nie widzę. Albo go widziałem, chyba.
Nie, spadaj, ty drum shotgun playerze. Nie wiem. Ej, serio. Rok temu, jak było w sezonie tym walecznym drum shotgun, był w miarę spoko. Ale teraz drum shotgun to jest jakiś nieśmieszny żart. Ta broń jest za mocna. Za mocna. I jeszcze bym dodał do tego, że jest za mocna. Ej, w ogóle zauważyłem, że od właśnie czasu, od początku sezonu doszło strasznie dużo nowych miejscówek. Yy, cztery miejscówki tam w Mega City, okolicy Mega City. Za jedną, która była tutaj, nie pamiętam nawet jak się nazywa. Tak samo tutaj. Było kowadełko i są nagle trzy inne miejscówki. To jest fajne. Takie Mega City jest całkiem spoko miejscówką. Ogólnie uwielbiam ten teren. Sezon poprzedni był turbo świetny dla mnie. Halo, halo, flare gun. Jedna osoba. Zaraz do niej polecimy, tylko... Kev, Kev, no Kev. O Boże, ale rozstrzał mam. Ja chciałbym widywać takich normalnych graczy. Czyli ani nie A I, ani nie spoceńców, które, którzy mają aima na poziomie, nie wiem... Nawet nie wiem, co powiedzieć. Nie, to gość. Dobra. Widzę go. Ej, i to nie jest ten sam. Boże, jestem tragiczny w tą grę komputerową. No, chyba nie. Ej, to nie był prawdziwy gracz. Powiedzcie, że to nie był prawdziwy gracz i ja od niego umarłem.